Poniedziałek skakał tutaj świetnie, dobrze, tak? Tak, w poniedziałek był trening pierwszy. W poniedziałek skakał świetnie, wtorek yy, trening siłowy. Dzisiaj te skoki też były całkiem niezłe, ale Kamil mówi, że jest, czuje troszeczkę ten trening. Rozumiem, że to do jutra wróci do, do normy.
Jak najbardziej, no takie było, takie, takie, taka zwykle reakcja po, po treningu siły, natomiast tutaj nie ma się co przejmować w kontekście kolejnych dni, bo, bo tak jak mówię, po tych, przy takich skokach uzyskuje jedne z dłuższych odległości, także tutaj jest wszystko w porządku.
Gregor Schlierenzauer yy, mówił, że jednym z głównych jego przeciwników będzie Kamil Stoch. Adam Małysz też wymienia Bardala.
A oni się tak cały czas między sobą, że tak powiem, gdzieś tam, gdzieś tam ścinają.
Stocha.
Są takie skocznie jak, jak Klingenthal, jest taka skocznia jak Predazzo, gdzie jeden i drugi zawodnik umie na niej skakać, lubi tą skocznię, także myślę, że no, co tu ukrywać. Jest i tak treningi pokazują, Kamil jest jednym z tych zawodników, który się będzie liczył w konkursie. Natomiast ostrzegam przed wieszaniem medali przed konkursem.
No nie, no nie.
Ale, ale tak jak mówię, no jest na pewno jednym z tych liczących się zawodników, ale będzie ciasno.
Zostaje w pamięci to Predazzo z ubiegłego roku? Bo ja rozmawiałem z Kamilem, Kamil mówi, że zostają takie czasami szczątkowe... Yy, yy, ale trener też wie przecież, jak to...
Znaczy to się trzeba pytać zawodnika, czy... czy...
Jak...
Znaczy nam to też utkwiło, to nie jest, nie jest tak, że takich miłych chwil się, takie miłych chwile się zapomina, one zawsze gdzieś zostają, bo do miłych wspomnień się zawsze bardzo fajnie wraca.
Jesteście w końcu zadowoleni, czy to są te warunki, na jakie się nastawialiście?
Znaczy to są warunki bardzo równe, to co widzimy dzisiaj, może nie pierwsza seria treningowa, pierwsza seria treningowa była jeszcze z dużymi różnicami, zresztą było widać po tym, co skoczyła ta ostatnia dziesiątka, natomiast tą serię kwalifikacyjną można powiedzieć, że było bardzo sprawiedliwe. Tam może punkty tego nie odzwierciedlają, bo tam faktycznie jedni mieli trochę więcej z tyłu, jedni trochę mniej, ale to nie jest tak różniące jak wtedy, kiedy jest wiatr z przodu.
A widzi trener tutaj kogoś w roli czarnego konia? Bo no, na tej normalnej skoczni mówiliśmy o Dawidzie, widzieliśmy, jak to wyszło. Nie mówię akurat o naszej ekipie, mówię ogólnie.
Wy mówiliście o Dawidzie.
A Dawid też się mówił, że czuje się dobrze w roli czarnego konia.
Znaczy to, ja, trudno powiedzieć, co, co by oznaczało taka, taka pozycja czarnego konia. Ja myślę, że tutaj będzie podobnie jak na, na skoczni normalnej. E, faworyci, czy ci główni, ci najlepsi zawodnicy pozostaną faworytami i na wielkie niespodzianki bym tutaj nie liczył.
A jeśli chodzi o pozostałych naszych zawodników, to z Piotrka Żyła, Ma Ma Maćka Kota, można być zadowolony ze wszystkich?
E, w sumie dzisiaj miał taki gorszy dzień Piotrek. Skoki Piotrka były poniżej tego, co on, co on potrafi pokazać. Miał pewne problemy, myślę, że jak to wszystko na spokojnie przemyślił, to już tych problemów nie powinno być. Natomiast w przypadku dwóch pozostałych, Maćka i Dawida, tu jesteśmy zadowoleni.
Tutaj właśnie <clears throat> Maciek mówił, że nawet że mimo, że ten wiatr jest cały czas w plecy, to on potrafi być jeszcze w innych różnych miejscach bardziej lub mniej w plecy i to też ma znaczenie.
Jak to wiatr. Naprawdę czasami trzeba czekać i to detale już, już że tak powiem, decydują o tym, czy się, czy się da dalej odlecieć bądź mniej, ale, ale na to tu już przy tak, tak w miarę stabilnych warunkach już jest trudno, e, trudno zdecydować, trudno wyczaić ten dobry moment. E, myślę, że tutaj też no, trzeba mieć odpowiednio, odpowiednio szczęścia, żeby trafić na takie optymalne warunki, ale tak jak tak co mówiłem na początku, takie warunki jak tutaj to są do rozgrywania zawodów tej rangi, myślę, że optymalne.
Czy Dawid Kubacki wie, co zrobić lub czego nie robić, żeby nie powtórzyć tego, co zrobił w konkursie poprzednim?
Przede wszystkim zawodnik musi wiedzieć, co zrobić i Dawid wie, co zrobić.
Dziękuję i życzę powodzenia jutro.
Dziękuję.